Witam bardzo serdecznie w podcaście o filmach i aktorach, odcinek numer siedemnaście. Tym razem powiem kilka zdań o aktorce Bai Ling. I teraz zanim zacznę mówić o aktorce Bai Ling, to powiem kilka takich technicznych, organizacyjnych, być może rzeczy króciutko. Ja nie przygotowuję się do tych materiałów z podcastu o filmach i aktorach, ja po prostu mówię to, co przychodzi mi do głowy. Jest tak, że ja interesuję się bardzo kinematografią, filmami, aktorami, aktorkami i tak dalej, całym światem filmu. I tyle. I celem tego podcastu w mojej głowie jest po prostu mówienie to, mówienie tego, co mam do powiedzenia na dane te tematy, aktorzy, filmy. I tyle. Ja się nie przygotowuję, to nie jest, to nie jest program historyczny, to nie jest program biograficzny, to nie jest podcast typu strona pudelek, kozaczek, plotek. Ja tutaj nie mówię o jakichś wydarzeniach z życia kogoś, ja nie mówię o biografii czyjejś, ja nie mówię o jakichś ciekawostkach z życia tych aktorów, plotkach, jakichś incydentach, um, z, jakichś takich rzeczach, związki, <laughs> romanse. To nie jest cel mój podczas tego, co się tutaj dzieje. Mój cel jest inny. Jeżeli będziesz oglądać ten podcast, jak najwięcej odcinków, wtedy możesz wyłapać istotę tego, o co mi chodzi, która jest dość nieuchwytna. Nie jest to łatwe do wyjaśnienia, nawet mi, ale o coś mi chodzi. Zdecydowanie, nie mam co do tego żadnych wątpliwości <laughs> i ty możesz odkryć, o co mi chodzi, oglądając jak największą ilość tych odcinków. Lecimy z Bai Ling. Więc Bai Ling, no to jest azjatycka aktorka. To jest aktorka, która jest bardzo dziwna, bardzo nietypowa, oryginalna. Wydaje mi się, że ja jeden z pierwszych filmów, który z nią oglądałem, to był film Adrenalina dwa. Tam gra też w mniejszej roli David Carradine, główną rolę gra Jason Statham. Przede wszystkim no, to jest bardzo nietypowa aktorka z powodu tego, że azjatycka aktorka, która gra w, regularnie w amerykańskich filmach i jest bardzo dziwna i to widać. Nie ma drugiego kogoś takiego. No nie? Nie mówię, że nie ma azjatyckich aktorek, które grają w, um, w filmach amerykańskich. Takie coś oczywiście, że jest. To, o co mi tutaj chodzi, to chodzi mi o to, że Jednak nie ma kogoś drugiego takiego jak Bai Ling. Nawet jeżeli o tym po prostu tak myślę, tak teraz na szybko, to nie przychodzi mi druga jakaś osoba tego typu. Więc bardzo się cieszę, że, że ktoś taki jest i że ja na nią e, jakoś trafiłem na tej swojej filmowej drodze. Kojarzyłem ją jako dziecko z filmu Taxi trzy, ponieważ film Taxi trzy znałem z powodu tego, że epizod grał tam Sylvester Stallone, a ja jako dziecko oglądałem filmy akcji cały czas. I, i jak jakiś aktor z kina akcji pojawił się tylko w jakimś filmie, chociażby epizodyczna rola, to, to ja już musiałem to znać. Na pewno gdzieś tam jednym z pierwszych filmów też, który oglądałem z Bai Ling, to był film Pierożki. Taki horror trochę. I zdaje się, że tutaj grafika, którą teraz widzisz, pochodzi właśnie z filmu Pierożki. Jest to bardzo dobry film. Jest to jeden z najlepszych filmów, jaki widziałem w ogóle z Bai Ling. Film Człowiek z miasta też jest bardzo dobrym i ważnym dla mnie filmem z jej filmografii. Mówiłem o tym filmie, w przy-, kiedy mówiłem o Ginie Gershon kilka odcinków podcastu temu. To też wspominałem o filmie Człowiek z miasta. Jednym z pierwszych filmów też, który oglądałem z Bai Ling, był film Generacja D N A, ponieważ e, bardzo ciekawiło mnie mm, jakby graf wizualnie to, co widziałem o tym filmie, jakieś grafiki, jakieś plakaty. E, bardzo ciekawie to wyglądało, troszeczkę mi się to kojarzyło z Resident Evil, z postacią Mili Jovovich, czyli kobieta bardzo taka ostra, brutalna, jakieś sztuki walki, akcja, coś takiego. Czyli znowu trochę takie coś, że no ja wychowywałem się na kinie akcji, więc jak tylko widziałem kogoś, kto coś z kinem akcji wspólnego, to ja już się tym interesowałem, więc gdzieś tam pamiętam ten film Generacja D N A był czymś, co mnie bardzo ciekawiło już na samym początku, kiedy zacząłem się interesować Bai Ling. Więc na pewno jeszcze wspomnę o filmie Niezwyciężony Legion z Mikim Rourke i też mówiłem o tym filmie gdzieś w którymś odcinku niedawno. Świetny duet z Mikim Rourke i świetny film. I oczywiście film Niezwyciężony Legion jest filmem takim trochę no B-klasowym, jednak kiedy oglądałem ten film, bardzo mi się podobał i czułem pewną inspirację Władcą Pierścieni. Oczywiście znowu jest to B-klas, więc nie ma o czym gadać, to, to nie będzie Władca Pierścieni nigdy, ale udało się stworzyć pewien klimat, co jest dość nietypowe. W filmie klasy B, żeby udało się stworzyć film, który rzeczywiście w jakiś sposób cię porusza i ciągnie, da się to ciągnąć, jakby jest to dobrze ciągnięte, całość. Nie jest to częste, nie jest to częste, zwłaszcza że jeżeli robisz coś tak inspirując się Władcą Pierścieni, nie jest to łatwe, żeby przez to przejść. A tutaj się to udało i to naprawdę dobrze, także bardzo mnie to cieszy.
E, zwrócę uwagę na film, który nazywa się Domina. Świetna postać e, Bai Ling. E, też trochę taki, taka, taki dziwny film. Ogólnie rzecz biorąc jest tak, że film Domina z dwa tysiące piętnastego roku, ogólnie jest tak, że postacie Bai Ling zawsze są dziwne, zawsze są nietypowe, zawsze są oryginalne. Zawsze to jest coś um, bardzo zwracającego uwagę, bardzo wyrazistego, nietypowego. Um, I, I to jest fajne, ponieważ kiedy tylko oglądam jakiś film z nią, to wiem, że, że to będzie coś yy, bardzo wyjątkowego. Także to, co mnie bardzo cieszy, jeśli chodzi o Bai Ling też teraz, to to, że gra ona w wielu różnych filmach yy, aktualnie. Co prawda wiadomo, w zdecydowanej większości to, lub nawet wszystko, to są filmy B-klasowe, klasy B. Yy, mimo to ja jako fan kina yy, lubię filmy klasy B, tak jak filmy klasy A. I aktualnie jest jej taki moment szczytowy w karierze, jeśli chodzi o ilość filmów. Czyli nigdy ona nie grała w tak dużej ilości filmów jak teraz. Co mnie cieszy, mimo że wiem, że dużo osób może mieć negatywny stosunek do takiego czegoś, że to jest pójście na ilość, nie na jakość. Jednak ja mam coś takiego, zawsze mnie to interesowało, że interesowali mnie aktorzy, którzy grali w dużej ilości filmów. Z jakiegoś powodu zawsze bardzo mnie to przyciągało. Czułem po prostu tam pewną moc, że to jest człowiek, który stworzył bardzo dużo postaci i to jest coś niesamowitego dla mnie zawsze. Więc Bai Ling bardzo się cieszę, że idzie w takim kierunku. Na pewno jeden też pamiętam wcześniej oglądanych filmów, jeden z pierwszych może z Bai Ling, to był film Nienasyceni z Adrianem Paulem. Adrian Paul to jest aktor, którego miałem na liście już od dawna i, i pamiętam, że oglądałem ten film ze względu na niego i właśnie dostrzegłem tam też tą Bai Ling i, i mi się bardzo podobała jej postać w tym filmie. Mógłbym jeszcze dodać z takich ciekawszych pozycji, które zwróciły moją uwagę, czy to pod kątem filmu, czy to pod kątem Bai Ling, to z takich tytułów, które widziałem, mógłbym tutaj jeszcze zarzucić filmem. Wydaje mi się, że dobrze wspominam film mhm, mhm. Bloodshed. Postać Bai Ling to jest Lucy. I wydaje mi się, że też film Igrzyska Zabójców. Bloodshed to jest film z dwa tysiące trzynastego roku, Igrzyska Zabójców to jest film z dwa tysiące trzynastego roku i Bai Ling tam e, zapadła mi w pamięć e, jako bardzo fajna postać. Z tego co kojarzę, postacie, które tam stworzyła, były bardzo, bardzo fajne. Przy czym znowu, tak jak mówię, no tak naprawdę jej postacie z różnych filmów są do siebie często podobne. Nie mówię, że zawsze są pewne wyjątki, em, role, które wyjątkowo się wyróżniają spośród pozostałych jej ról. Em, no, przykładowo chociażby jej rola w filmie Anna i Król. Jest to e, rola taka zupełnie inna niż e, przeciętna rola e, Bai Ling, więc bardzo często te role są dość podobne, mają pewne podobne elementy i muszę przyznać, że to jest bardzo fajne. Dla mnie to jest bardzo fajne, bardzo się cieszę, że tak jest, że po prostu Bai Ling ma pewien swój określony styl i nie zawodzi. Zawsze kiedy widzisz ją na ekranie, to wiesz, że będzie, będzie bardzo wyraziście. Także mam nadzieję, że tym takim materiałem, kilkoma zdaniami em, luźnymi, y, być może zainteresowałem y, kogoś tą aktorką, być może troszeczkę bardziej uświadomiłem komuś em, jakby tą aktorkę po prostu. Być może już ją znasz, gdzieś ją widziałeś. Podejrzewam, że tak. Em, być może nie, słyszysz o niej pierwszy raz. Więc y, to by było na tyle w tym materiale. Zapraszam do polubienia fanpage'u na y, Facebooku y, tego podcastu. Możesz tam dać jakiś komentarz. Tak samo możesz to zrobić pod tym filmem tutaj na YouTubie. I zapraszam Cię do obejrzenia mojego najnowszego filmu Zły Demiurg, który jest już dostępny na YouTube. Po więcej informacji zapraszam na Facebook, I M D B i Filmweb. Więc to było na tyle. Do zobaczenia w odcinku numer osiemnaście.